Odpalę na peczesze.
No na Underze siedział już.
O ja pierdolę. Gość jednym, kurwa.
Kurwa.
Jednym shotem dwóch.
I to jeszcze, kurwa, byłeś przede mną, ale tutaj.
Tak. Zadziurawił mnie. 1B. Ostatni B był.
Patrz, ejsik, kurwa. No nie, rozjebał mnie! Short jest. Ja pierdolę, Zaura tu czterech bije. Zostawiłem ci tylko jednego.
Co ty pierdolisz, jak czterech? Trzech.
Czterech ujebałem. Ten był ostatni.
A dobra, czterech, masz rację.
Oh.